Hej, jest niedziela dwudziestego piątego sierpnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I rozpoczynamy od Cinematrix. Mamy następujące podpowiedzi. cztery plus słowa w tytule, data premiery dwa tysiące do dwa tysiące dziewięć, albo słowo and, czyli i, albo ampersand, czyli znak, który oznacza to samo co and. W tytule aktor Harrison Ford, aktorka Emma Watson i aktorka Uma Thurman. Czy Harrisonem Fordem zrobimy całe <clears throat> wszystko Indianą Jonesem? Zrobimy Raiders of the Lost Ark, Kingdom of the Crystal Skull i Dial of Destiny. Okay. Teraz Emmą Watson zrobimy same Harry Pottery. Tak? And the uh, Half-Blood Prince może być. Data premiery może być Philosopher's Stone. I oczywiście e, możemy zrobić Deathly Hallows. Czy mógłbym wybrać z innych produkcji? Oczywiście, że mógłbym, ale teraz ostatnie Cinematrix w ogóle mi nie szły, więc teraz chcę je po prostu uzupełnić. Uma Thurman. Kill Bill. Zróbmy sobie Volume jeden. cztery plus słowa w tytule Kill Bill Volume dwa. Mm, Great Expectations and Pulp Fiction, nie. Na razie patrzę cały czas na jeszcze na Kill Billa, na Quentina Tarantino. My Super Ex-Girlfriend, nie. Pytanie brzmi, z czego ja ją jeszcze kojarzę. To jest, <laughs> to jest właśnie najsłabszy temat. W czym ty występujesz? Czy, czy ja cię po prostu tak dawno już nie widziałem? Gattaca nie ma. Cieka- może ma jakiś podtytuł? Nie ma. Na pewno była w jakiejś adaptacji. Dobra, nie, nie, nie będę tutaj zmyślał, nie przypomnę sobie. Batman and Robin, okej, okej, to powinienem był wykminić. Jakie są najrzadsze zgadywane?
Ok, The Tale of Desperado. A najrzadziej zgadywane <laughs> część pierwsza Deathly Hallows. Crossing over pewnie. Mm, Ok. Plot words. Mamy. O, jest ogromna mucha w, w pokoju. E, nie ma jak wylecieć. E, video game. No to wpisujemy sobie Super Mario Bros. O, nawet mi nie dało. Bazuje na powieści albo książce Ready Player One. Mamy to. Nie potrzebowaliśmy aż tylu podpowiedzi. Patrzymy na Framed. Mamy e, kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Ponieważ widzę ogon samolotu na, e, nad chmurami, zgadujemy Airplane, no i zgadza się. dwa tysiące ósmy rok, osiemnastego kwietnia. Pięć najlepiej zarabiających filmów. Jak na dwa tysiące ósmy rok to nie ma jakichś potwornych tytułów. Walka o wieczność jest fantazją. Nie, nie chce mi się tłumaczyć tego. Jackie Chan, ok. Jet Li i Mike Langarano. O wow. Nie mam pojęcia, co to jest. The Forbidden Kingdom, ok, czemu nie? Universal. Reżyseruje Nicholas Stoller. Będę mocno zdziwiony, jeśli to nie jest Forgetting Sarah Marshall. Jedna z moich ulubionych komedii. Eee, Brittany Snow gra w główną rolę. Scott Porter. Też mamy grę słowną, że noc na czas na umieranie, ale też jednocześnie oznacza to, to, że to jest taka warta przeżycia noc. Może Sorority Killer, coś takiego? Jeszcze, jeszcze spróbujemy Sorority House Massacre. Nie. Prom Night. Ok, fair enough. Faktycznie nie, takie trochę nieciekawe te tytuły. He has... Hmm, ma ileś tam czasu, czasu, miejsca, żeby rozwiązać morderstwo swoje. Jon Avnet reżyseruje, a gra Al Pacino. Huh? eighty, eighty-eight minutes. Okej. sześć milionów. Widzę, że ogromne pieniądze zarobił ten film z Alem Pacino. Ale tak to jest, jak Robert De Niro i Pacino zaczęli występować w trochę gorszych produkcjach. trzydzieści dwa miliony od twentieth Century Fox.
Gerard Butler, Jodie Foster i Abigail Breslin. Mm. Flight Plan? Czy to jest to, gdzie ona zgubiła córkę? W samolocie? Nie, to nie to. Bądź bohaterem swojej własnej opowieści. Mark Levin i Jennifer Flackett. To jeszcze jest szansa, że to będzie animowany jakiś film. Może nie? Bridge to Terabithia. Nie, nie wiem. Nie, nie. Kurde, masakra. dwa tysiące ósmy rok i filmy, o których totalnie jakby nie mam pojęcia, co to jest. Nim's Island. Wow, to takie, tego typu filmy to lata, chociaż filmy typu Prom Night jeszcze wychodzą, ale, ale eighty-eight Minutes to już raczej praktycznie nie do znalezienia, przynajmniej nie w kinach, raczej na streamingach. Okej, okay. Zwłaszcza że dwa tysiące ósmy rok to tam Mroczny Rycerz i tak dalej, ogólnie dobry rok dla kina. Mamy e, Cine to Nerdle, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia i szesnaście podpowiedzi. Short Term Memory, Memory Loss, Drew Barrymore, Adam Sandler. To wszystko jest pięćdziesiąt pierwszych randek i szukamy czwartą część. Todd Phillips? Nie? A, okej. Dates, fifty First Dates. Missing Child. John Cho, to bym chciał. I Computer Screens. To jest Missing. Ravine, bo tam wpadła jego córka. Jewel Heist, Wanda, John Cleese i Fish to jest rybka zwana Wandą. Clown Todd Phillips i Robert De Niro. Talk Show to jest Joker. I teraz musimy w drugą stronę, w sensie e, przepraszam, zrobić tak, żeby pionowo zgadzały się <clears throat> zgadzały się podpowiedzi. Talk Show, Drew Barrymore, Missing Child, Robert De Niro. <clears throat> Missing Child, Short Term. Zgadnę, ale... A, Finding Nemo, okej, okej. Naprawdę. A powinien był się domyślić przecież po rybach. Okej, i mamy drugi quiz Cine to Nerdle. Tym razem mamy tytuły filmowe i zgadujemy, jakie motywy łączą te filmy. W sensie nie wszystkie <clears throat> szesnaście, ale jak jest pięć motywów, które łączą po cztery filmy. Snatch, Guy Ritchie's The Covenant, to chyba mamy podpowiedź. Man from U N C L E i Brakuje mi ostatniego filmu Guya Ritchie, którym nie, którym jest Aladdin. E, niespodziewany, ale facet czasami bierze taką hollywoodzką robotę. Pewnie, żeby móc sobie kręcić swoje te gangsterskie dramaty, <clears throat> takie jak na przykład dramaty, bardziej komediodramaty, takie jak na przykład The Gentleman, który dorobiło się całkiem niezłego serialu. <clears throat> The Irishman. Mamy narodowości. Tak, mam nadzieję. American. Brooklyn, Leprechaun, The Irishman. Wszystkie dzieją się w Irlandii. Chcę powiedzieć, że któryś jeszcze z tych, ale może coś innego spróbujmy. Nashville, New York, New York, Chicago i Brooklyn. Amerykańskie miasto i Jennifer Aniston, a tutaj Snatch? Okej, po prostu są bohaterowie, którzy są z Irlandii. Niech będzie. I wybieramy teraz, tak samo jak wczoraj i przedwczoraj, e, mamy filmy, z których, w których brakuje, których brakuje nazwy zawodu. I tutaj jeszcze dodają, że to nie będzie konkretne słowo, w sensie, że na przykład może być szef, ale może też chodzić o cook, czyli będziemy mieli jeszcze dodatkowy poziom trudności. Hmm. Zobaczymy. Tailor, teacher out, doctor out, cooks out. The... O masakra. The Artist. Beverly Hills Cop, czyli policeman. Doctor Dolittle, The Spy Who Loved Me, Bad Lieutenant? Nie, jednak nie. The Tailor, The Thief. Kurde, nie pamiętam. Wiem, wiem o jaki film chodzi, ale... Nie. Spy Kids, The Laughing, Portrait of the Artist as a Young Man, Too Many Cooks, Cabinet of Doctor Caligari, tutaj jest Tailor, Life of Times, uh, If You Could Only Cook, Bridge of Spies, Doctor Zhivago, Doctor No, Judge Dredd, Piano Teacher, Artists and Models, let's say, uh, Spies Like Us, Tell It to the Judge, Pickup Artist, Kindergarten Cop, Spy, Tailor of Panama, tak. Uh, The Cop County? Aha. Cop Out, The Laughing Policeman, Judge Roy Bean. Dobra, osiemdziesiąt dziewięć na dwadzieścia cztery na dwadzieścia siedem. Nie jest źle. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów z podcastem pięć na pięć. Słuchajcie podcastu. Ostatni odcinek jest o obcym Romulus. I subskrybujcie, followujcie, dawajcie lajki. Dziękuję bardzo jeszcze raz i do usłyszenia jutro. Pa.